Słuchajcie, tego programu nie będziemy oglądać tak jak wszystkiego innego na YouTubie czy w internetach, w takim półśnie i ten, więc teraz macie się obudzić, macie po prostu, jak pstryknę palcem, to nagle jesteśmy tu i teraz. Patrz, gdzie jesteś. Wow. Okej, jestem w swoim pomieszczeniu. Dobra, trzy, dwa, jeden. Okej, dobra, <laughs> udało się, mamy to, no to słuchajmy. W ten weekend Polskę obiegł newsu, e, newsł, Newsł, poniosło news, poniósł nas news o tym, że Sławomirowi Mentzenowi zablokowano konto na Instagramie, bodajże nie sprawdziłem nawet, ponieważ fakty nie są szczególnie istotne w tym, o czym ja mówię, a przynajmniej takie fakty przyziemne, bo mnie interesują fakty emocjonalne. Historia jest taka, że zablokowano mu to konto, a potem po iluś tam godzinach przywrócono, więc okej, można by się tym w ogóle nie zajmować, ale wiecie, co zwróciło moją uwagę? To, że w moim kręgu społecznym, a możecie się domyślać, że z panem Mentzenem mi jest nie po drodze, bardzo dużo zauważyłem ekstatycznych reakcji, euforii na zasadzie <laughs> jest, wreszcie, wreszcie komuś się stało coś złego, co jest dla niego przykrością i ten. Po angielsku, niemiecku jest na to idealne słowo, nazywa się to schadefreude. Schadefreude. Radość z nieszczęścia. O, i wiecie co, ta radość z nieszczęścia to jest rzecz, na której warto się zatrzymać i troszkę postudiować siebie samego na zasadzie własnych, intuicyjnych, takich czasem pod radarem reakcji na bodźce. To znaczy, kiedy zauważamy, że jest nam miło, że komuś się stało coś, co sprawia mu przykrość, to jest to obserwacja, którą warto poczynić. Ja lubię o tym myśleć w ten sposób, że każdy z nas ma taką jakby swoją e, orbitę emocjonalną, takie, takie, taką częstotliwość, którą wysyła w świat i którą otrzymuje z powrotem. To jest troszeczkę magiczne, więc tutaj trzeba troszkę zawiesić jakby twarde fakty i wyobrazić to sobie jako pewien taki model rzeczywistości, nie? Mamy pewien nastrój, to jest tak jakby, mm, tak się Sam Harris mówi o medytacji, że, że jakby każdy z nas ma w głowie taki klimatyzator, który dostosowuje naszą temperaturę do pewnego nastroju, który jest naszym, takim naszym poziomem zero. To znaczy, jeśli wydarzy nam się coś miłego w życiu i mamy tymczasowy high, że idziemy do góry, no to fajnie. Jeśli e, wydarzy się coś złego, no to tymczasowo jesteśmy ściągnięci w dół, ale generalnie nasza, nasza orbita, nasze centrum to jest to, gdzie jesteśmy, kiedy nic konkretnego się nie wydarzyło. I chodzi o to w życiu, znaczy chodzi, można nie robić, można robić, wiecie, w życiu, w życiu każdy zrobi co chce, ale chcemy pracować nad tym, żeby się fajnie czuć, żeby było nam dobrze, żebyśmy byli szczęśliwi, to warto jest zwrócić uwagę, gdzie ten nasz bazowy poziom jest, a on W przybliżeniu łatwo jest go namierzyć poprzez emocjonalne reakcje na bodźce zewnętrzne. A żyjemy w trudnych warunkach, jeśli o to chodzi, bo cały czas bombarduje się nas negatywnym przekazem. To znaczy, kampania wyborcza głównie kręci się wokół tego, jak bardzo nienawidzić drugiej strony, nie? To jest jakby, był taki rysunek, nie pamiętam czy to Andrzej rysuje, czy coś, że stoi tłum ludzi z transparentem z napisem jebać tych drugich. I to jest, to jest istota sprawy, bo łatwiej jest wyciągnąć z nas reakcję na nielubienie kogoś, niż na lubienie kogoś. A wiecie dlaczego? Bo... Okej, no powiem to, nie? <laughs> To brzmi sucharowo, ale serio, kurwa, bo nie lubimy samych siebie. Bo to jest, tutaj jest problem, nie? Nasza relacja z samym sobą wychodzi w reakcjach na bodźce. I chodzi o to, no przepraszam, wiercą mi tu. Mam nadzieję, że jak wysłucham to nagranie, to uznam, że jednak warto je puścić mimo wiercenia. Słuchajcie, skupcie się, jesteśmy tu razem we wszystkim, nie? Ja też słyszę to wiercenie. Słuchajcie mnie. Porzućmy na chwilę te racjonalne, logiczne argumenty, że lubimy kogoś, nie lubimy kogoś i tak dalej. Popatrzmy na cały świat jak na jakieś, nie wiem, cząstki elementarne, plusy i minusy, jakieś takie, jak, jak na system rzek w Polsce. O, to jest, to jest dobra metafora, nie? Są sobie rzeki, są większe, mniejsze, one to wszystko jakoś tam płynie, pantarei, nie? No i w tej zabawie chodzi o to, żebyśmy się zabierali z prądem, który nas poprowadzi tam, gdzie chcemy dopłynąć. A większość z nas ma takie założenie, że chcemy być szczęśliwi, nie? To też jest założenie, to nie jest wcale oczywistość. Mamy założenie, że chcemy być w życiu szczęśliwi, ale nie wiemy, jak tam do- dotrzeć bardzo często, nie? I zabieramy się z różnymi rzeczami, które nas różnie zabierają i prowadzą. Często z rzeczami, które nas prowadzą dokładnie w przeciwnym kierunku do tego, gdzie chcemy pójść. Tu nie chodzi o to, że jak usuną Mentzenowi konto na Instagramie, to masz reagować w jakiś konkretny sposób. Ale chodzi o to, żeby monitorować swoje reakcje, żeby widzieć, co się dzieje i widzieć, w którą stronę nas ciągnie. Moja pierwsza reakcja była: ciekawe za co. I jak gdzieś tak sobie szybko sprawdziłem internet, okazuje się, że prawie nikt nie zadaje <laughs> tego pytania, tylko po prostu wszyscy ci po tej stronie, e, która Mentzena nie lubi, zakładają, że dobrze mu tak i że całe szczęście. A swoją drogą, jak już chcemy, dobra, to już po, porozmawiajmy logicznie, tak? Wiecie co, ja naprawdę twierdzę, że nie ma co się cieszyć, że nasz robot Overlord akurat tym razem zdecydował e, ukarać kogoś, kto, kogo się nie, kogo się nie lubi w naszym kręgu społecznym, nie? Bo to, że akurat w tym przypadku cesarz wskazał tam góra, dół i tak dalej, to nie znaczy, że oddanie władzy w ręki cesarza jest E, Słuszne. Wy rozumiecie, o co mi chodzi. Ja generalnie się boję tych algorytmów, znaczy nie boję, ale to jest creepy w chuj. I wykorzystywanie tych mechanizmów również w polityce, ale też w jakim wszelkim, wszelkiego rodzaju życiu publicznym i tak dalej jest straszne. To znaczy raportowanie ludziom kont, jakby, wiecie, cały ten cyber warfare, farmy botów, fejkowe komentarze. Wiecie, ile jest manipulacji w internecie w Polsce? No tak, polecam wam poczytać sobie czasem internet, czy pośledzić tak w takim założeniu, a co jeśli to wszystko są boty? Jako eksperyment myślowy. I zobaczycie, że sporo może się zmienić. Na tej samej zasadzie, jeśli widzisz, że twoi znajomi cieszą się z czyjegoś nieszczęścia, nawet jeśli to jest ktoś, kogo nie lubisz, nawet jeśli zabierają się z tym prądem na negatywnych emocjach i mają ten wektor, że jakby czyjeś nieszczęście to moje szczęście, czyli to jest na odwrót, a nie szczęście, o fajnie, szczęśliwy człowiek, to ja też jestem szczęśliwy. Jeśli to jest na, na odwrót, to ani się obejrzysz, a ktoś taki też będzie się cieszył z twojego nieszczęścia. To jest kwestia po prostu, jak, jak ktoś lubi jeść ludzkie mięso, to to jest wszystko, cała reszta jest po prostu kwestią tego, jak jest głodny. Po prostu obudź się, zastanów się, co zrobisz teraz następne z tą informacją, nie? Jak często myślisz o Imperium Rzymskim? A to też jest swoją drogą bardzo ciekawy trop. Ten cały mem o Imperium Rzymskim, bo co to mówi o, o ludziach, którzy myślą o Imperium Rzymskim często, ale też co to mówi o ludziach, którzy myślą o ludziach, którzy myślą o <laughs> Imperium Rzymskim często. To nie, to nie ma końca. Jak zaczniemy e, wirować w tej szklance e, czekolady z gównem, to e, okaże się, że staniemy z boku i w ogóle nie będziemy mieli ochoty jej pić. <laughs> Dziękuję.